Zakończenie już znasz. Zawiodłeś. Twoja królowa nie żyje. Tak zaczyna się pitch gry Our Queen Crumbles, kolaboracyjnego storygame'a na dwóch do czterech graczy, który służy do rozgrywania jednostrzałowych historii o zemście, żalu, nieuniknionej śmierci oraz pożegnaniu ukochanych ludzi. Jest to gra autorstwa Jasona Browna z ilustracjami Ala Luckharta, która została wydana w P D F-ie w dwa tysiące dziewiętnastym roku w ramach Game Jamu, potem w ZineQuestie Kickstarter w dwa tysiące dwudziestym na wersję drukowaną, a teraz mówimy o niej, bo trwa właśnie zbiórka na edycję uzupełnioną, może drugą, z pewnymi wzbogaceniami, również na wersję drukowaną. Ta gra jest bardzo specyficzna, ponieważ, tak jak wspomniałem, nie ma w niej M G. Powiedz, jak, jaka rola jest właściwie graczy w tym tytule?
No, jako taki w miarę prosty G M-less wszyscy dzielą się odpowiedzialnością za wspólne opowiadanie historii. Nie ma tutaj wyznaczonych żadnych ról odnośnie jakiejś kontroli narracyjnej. Wszyscy mają równo rozłożony ciężar za opowieść. Natomiast gra podpowiada, jakby karmi graczy dużą ilością promptów, które sypią się ze wszystkich stron, z naszych playbooków postaci, z mapy, z podręcznika, z kart królowej asasyna, które pomagają nam w tym, żebyśmy doprowadzili tę historię do celu. Nie są to tylko takie prompty luźno fruwające w powietrzu, ale część z nich jest taka skupiona na tym, żeby pchać tą historię do jakiegoś konkretnego celu. No a tym celem jest właśnie opowiedzenie takiej melancholijnej historii w świecie w zasadzie high fantasy, ale nie jest on z taką pompą, ma odrobinę humoru nawet w, w kontraście do tej tragedii, która się tam rozgrywa, dużo magii i nie zawsze jest ona taka klasyczna, jest, jest tam odrobina takiego własnego charakteru. Mamy w tej grze cztery postaci, w tej bazowej, w sensie na Kickstarterze jest edycja, o której wspomniał Mateusz, w której będzie tego więcej, ale te cztery podstawowe to jest rycerz szeptów, który poprzysiągł chronić królową, ją zawiódł. Do tego jeszcze był w niej zakochany, więc tra- traci osobę, która była jej bardzo bliska, czuje zawód i jeszcze w starciu z asasynem, kiedy królowa ginęła, stracił rękę, więc jest takim zniszczonym, przyciśniętym do ziemi człowiekiem. Dalej mamy również Gravity Witch, czyli jakąś wiedźmę posługującą się magią grawitacyjną, która wychowywała się z królową od dziecka, więc w zasadzie były jak siostry, więc również traci w, tej, w tym całej tragedii kogoś bardzo sobie bliskiego.
Mamy również golema, Hangman, The Hangman Golem, czyli golema kata w zasadzie, który został stworzony, z, kiedy na kawałku drewna zostało wpisane pełne imię królowej, więc jest to postać, która zawdzięcza swoje istnienie de facto zmarłej królowej, więc również traci kogoś bardzo bliskiego sobie, bardzo znaczącego. To jest taka bardzo enigmatyczna postać. I na koniec mamy The Bloody Historian. Też te nazwy są takie, żeby same nazwy stanowiły też prompt, jak zinterpretujemy to, bo nie zawsze są to takie oczywiste rzeczy. No i to jest ktoś, kto starszy czy mężczyzna, który znał królową od dawna i kiedy jej matka umierała, to poprzysiągł opiekować się jej córką, więc też zawiódł, też trochę jest to taki father figure dla tej królowej, która odchodzi, więc kolejne ustawienie kogoś, kto, komu królowa była bardzo bliska i kto ją stracił.
No i właśnie, pewnie zastanawiacie się, gdzie tutaj są statystyki, ponieważ wspominamy tylko o jakichś cechach, które można sobie wybrać, o jakimś wyposażeniu. Otóż w tej grze nie ma żadnego losowego systemu rezolucji, nie ma żadnych atrybutów, na które rzucamy, nie ma w ogóle żadnego rodzaju rzutu. Jest to gra we wspólne opowiadanie historii, ale żeby ta historia nie była zupełnie bezkształtna, gra sugeruje pewną ścieżkę, to znaczy mamy pewną lokację, którą możemy odwiedzić, mamy pewne zadanie do wykonania, szukamy oczywiście tego zabójcy. Naszym celem jest znalezienie plotek i wskazówek. Natomiast jak tego dokonujemy? Poprzez wspólne snucie i odkrywanie możliwości, które daje dana lokacja. I żeby zdobywać wpływ gdzieś tam w tej lokacji, możemy uruchamiać w dowolnym momencie sceny nasze cechy, czyli traits, oraz wyposażenie, które mają nasze postacie na naszych kartach, playbookach. To polega na tym, że gracz może wprowadzić do fikcji jakiś nowy element, skreślić go sobie na swojej karcie, tak jak wspominał Makaron, każda z postaci ma na przykład od razu wpisaną cechę, że kochała królową, natomiast, natomiast ma jeszcze inne cechy, które można w dowolnym momencie wprowadzić po to, żeby zmienić coś w fikcji. Może się okazać, że rycerz miał jakąś jątrzącą się ranę, może się okazać, że czarownica ma jakiegoś rywala albo reputację wśród jakiejś szajki. Być może się okaże, że na przykład Hangman Golem uratował kogoś. Możemy te prompty wprowadzać, kiedy uznamy za stosowne, kontynuując historię i budując na tym, co inni gracze wprowadzili. Mamy limit dwóch na scenę i sceny są z góry ograniczone, bo jest ich mniej więcej tyle, ile jest lokalizacji plus scena konkluzji, zakończenia tej gry. Same lokalizacje też są narzucone, są opisane, w jakie miejsca zawędrujemy, mają krótki opis, ale każda z nich ma takie pytanie, które możecie znać na przykład z gier kordowych, z malowaniem sceny, gdzie pytamy o to e, przykładowo, e, jacy inni podróżnicy e, krzyżują z wami drogi, czy was rozpoznają, albo e, czy e, przykładowo w oazie Kiedy wasza woda się skończyła? Jak dawno temu? I daje to prompt do rozpoczęcia sceny, ponieważ rotacyjnie każdy gracz otwiera scenę, opisuje tą lokację, odpowiadają gracze na pytanie i gracz, który wprowadza scenę, może wybrać tak zwany backdrop, czyli jakiś doprecyzowującą lokalizację albo jakiś szczegół, detal danej sceny, więc nie trzeba tego wymyślać zupełnie z powietrza. Mamy pewne propozycje miejscówek szczegółowych, przykładowo na wybrzeżu może to być jakiś most, może to być na przykład jakieś obozowisko, w miasteczku Claypit może to być warsztat i tak dalej, i tak dalej. I nasza docelowa lokalizacja, drzewo pod górą, jest też niedoprecyzowana, ponieważ jednym z pytań, które tam zadajemy, jest to, czym właściwie to drzewo jest, co odkryjemy dopiero przy końcu podróży, ponieważ tam skrywa się nasz asasyn. Asasyn jest oczywiście opisany też swoją, swoją kartą, o czym powiem później. I ważna jest rzecz taka, że mamy też królową. Wspomniałem, że królowa nie żyje, ale wiedźma grawitacji, Gravity Witch, stworzyła z niej pewnego rodzaju kukłę, golema, lalkę, jakąś taką powłokę, która, w której ona wciąż istnieje, więc gracze mogą też zagrać królową, o czym za chwilę powie wam Makaron.
Tak, natomiast jeszcze wracając do tego, jak ta rozgrywka przebiega, potem jak sobie wybierzemy lokalizację i odpowiemy na te wszystkie pytania, to rozgrywamy tę scenę na bazie tych promptów, które dostaliśmy i w zasadzie ta scena ma się, powinna się skończyć czymś takim, że w którymś momencie jeden z graczy wybierze sobie plotkę, coś na zasadzie właśnie jakiegoś zasłyszanego, zasłyszanej informacji, być może wskazówki na temat asasyna, bo my de facto podążamy jego tropem, nawet jeżeli trochę sami sobie tym sterujemy, więc w tych lokalizacjach powinniśmy wpadać na jakiś ślad tego asasyna i też mamy listę tych plotek, którą sobie zaznaczamy i na przykład może być to, że on się zatrzymuje w każdej świątyni po drodze i już nas to naprowadza na jakiś trop, że to może jakaś religijna sytuacja się odbyła albo że należy do jakiegoś sekretnego stowarzyszenia, ma wsparcie od ludzi, którzy sprzeciwiali się królowej, tego typu rzeczy, ale są też takie bardziej kierujące na stronę jakichś emocjonalnych zagrywek i bo asasyn również ma jeden ze swoich promptów, kochał królową, a mimo to ją zabił i to już nam zadaje jakieś pytania, dlaczego, co i jak. I kiedy taki, taki wskazówka została wybrana, no to jest pora zamykać scenę i ruszać do następnej, w której odkryjemy następną i następną. I w ten sposób, kiedy dojdziemy do tego ostatniej sceny pod drzewem, to już mamy jakiś zestaw informacji na jego temat, żeby wiedzieć, dokąd zmierza y, cała rozgrywka.
No i właśnie, mamy też królową, która ma ten swój jakiś amalgam swojego ciała, w którym wciąż jest jej dusza, jak wspominał Mateusz, może z nami podróżować, to jest jakby jej zemsta, jak mówi tekst gry, tylko my ją wykonujemy za nią. Natomiast ten, ten, ten golem, to ten substytut królowej służy nam do tego, żebyśmy w trakcie naszej podróży przyglądali się jej rozkładowi, skupiali się na tym smutku, który nam towarzyszy i, i jeszcze sobie tą korbę dociskali trochę tej smutnej sytuacji, ponieważ co scenę również królowa dostaje taki prompt rozkładu, decay, który coraz bardziej postępuje. Każdy gracz może się w nią wcielić, ale ten, który buduje nam scenę, też wybiera, co się z nią dzieje. No i na przykład może być, że jej ramię się roztrzaskuje, odmawia dalszej podróży i trzeba ją przekonać do tego, żeby, żeby szła dalej, lub jej wszędzie, gdzie postawi stopę, to ziemia staje się przeklęta. Więc różne takie rzeczy się dzieją, które mocno podkreślają stratę i, i ból związany z, ze śmiercią królowej. I to nam te, te dwa elementy, Asasyn i Królowa, właśnie dobijają ten gwóźdź, że gramy po to, żeby odkryć, jak się poczujesz, kiedy wywrzesz tą zemstę. Jednocześnie się przyglądasz temu, jak ta osoba odchodzi i, i jak i możesz zrobić wszystko, co w twojej mocy, żeby jakoś załagadzać tą sytuację, ale klamka już zapadła i nie ma odwrotu, królowa nie żyje. I nawet jest to takie trochę okrutne w swoim charakterze, że po prostu przedłużamy sobie ten moment niezwykłego cierpienia, zanim się zaczniemy w ogóle godzić z tym, że, że ona odchodzi. No i też trochę mierzymy się z tym, czy w ogóle ta zemsta się dokona, bo skoro asasyn kochał królową i jeżeli takie wybierzemy prompty i coś tam się dzieje, to na koniec też sobie wybieramy, jaki jest ostateczny los asasyna, czy go zabijemy, czy pozwolimy mu żyć, czy może jeszcze coś innego się stanie. Tak samo wybieramy ostatecznie los królowej, chociaż tam jest tylko jedna opcja do wyboru i królowa po prostu definitywnie i ostatecznie odchodzi, a ten golem, którym podróżowała jej dusza, staje się po prostu kawałkiem nieożywionej materii.
Tak, no i właśnie. Teraz, tak jak wspomnieliśmy, trwa zbiórka na druk, gdzie będzie zmazywalny box, w którym będziemy mogli pograć w tą grę na ładnych kartach z słuchaczy realnych. Będą nowe playbooki, nowi zabójcy, nowy profil królowej dla zwiększenia replayability tej gry. Można powiedzieć, że to jest taka odświeżona edycja z nowymi grafikami. Aczkolwiek my już mieliśmy okazję grać w tą pierwszą edycję. Moje wrażenia były takie, że jest to bardzo ciekawy eksperyment, na pewno wymaga <clears throat> takiej kooperacji z grupą i może być to być ciekawe ćwiczenie, żeby z taką grupą wpracować sobie praktyki grania bez, bez mistrza gry, a jednocześnie gra sama w sobie nie daje zbyt wiele, żeby to zrobić. I mam wrażenie, że siedziała w takim rozkroku między historią melancholijnego smutku, a historią śledztwa, trochę akcji, trochę zemsty, trochę odgrywania relacji i mam wrażenie, że gdzieś w naszej sesji gdzieś dopiero w drugiej połowie kliknęły takie głębsze dialogi między postaciami, ale jednocześnie gra nas trochę popędzała do tego, do tej konkluzji ścigania tych plotek, zdobywania tych wskazówek i trochę jak w grach Brindlewood Bay uknucia teorii na podstawie tych wskazówek, co to właściwie oznaczało. I miałem poczucie, że trochę za dużo srok za ogon chyba próbuje ciągnąć. A jak twoje wrażenia z grania?
Ja, ja się zgodzę, chociaż chyba osobiście nie uważam tego za aż tak duże wady tej gry. Ona się bardzo dobrze skupia na tworzeniu nastroju tej, tej straty i, i melancholii, chociaż wciąż podaje nam czasami takie humorystyczne prompty, które mnie totalnie zgubiły w pewnym momencie. Natomiast wciąż mi się jakby udzielił ten, ten nastrój, smutek i, i ból. Nie przeszkadzało mi tak bardzo, że to śledztwo jest bardzo pretekstowe, bo też jest tam fajny kolor w tych promptach i naprawdę można sobie jakby z takiej prostej sytuacji, że no asasyn zabił królową, zbudować cały spisek i wielką rewoltę, która wis- już wisiała na włosku, w której zakochany w królowie, ale mimo wszystko postawiony w niemożliwej sytuacji asasyn musiał ją zgładzić, więc jakby tworzy się tam jakaś taka dosyć ciekawa historia. Interakcje między postaciami też potrafią być ciekawe, bo każdy miał swój własny powód, żeby hołubić królową, który nie zawsze może się podobać reszcie. Jest to całkiem ciekawe, ale nie pozbawione wad.
Tak. No i historia kończy się tym, że każda z naszych postaci odkrywa swoją konkluzję, swoje zakończenie, gra daje też prompty do tego. I tym samym kończąc też to nagranie, dziękujemy naszemu patronowi Oskarowi Bugajnemu za wspieranie nas. Wszystkich Was zachęcamy też do subskrypcji tego i innych naszych kanałów, wizyty na Discordzie i też do wsparcia, jeżeli jesteście zainteresowani zbiórki, która jeszcze trwa na tą grę na platformie Baker, BackerKit, będzie link też do tego w opisie. A na razie bardzo Wam dziękujemy i do usłyszenia przy innych nagraniach.
Dzięki.